E, gracie muzykę bez wokalisty, czyli to jest instrumental dosyć skomplikowany. A dlaczego skomplikowany? Aha, okej, okej. Czy to jest wasz, wasz pierwszy występ w tego typu programie w ogóle? O kurde.
Znaczy, przepraszam, miałem na myśli, że pierwszy w takim składzie wspólnym, a ja sam też byłem uczestnikiem e, dwa lata temu, e, też Co Za Talent.
Swoje utwory gracie?
Nie, gramy covery.
Słuchajcie, to już nie przytrzymujemy was dłużej, życzymy powodzenia i fajnego utworu instrumentalnego sobie życzymy.
Dziękuję bardzo. Wstęp do waszego wykonania nie był łatwy, dlatego że no, ani nie wiem, kogo teraz poprosić o, o pierwszą ocenę, bo tak, Kaśka tylko śpiewa, Ania się rusza, Rafał śpiewa i ja nic nie umiem. I to może w związku z tym, że w Polsce teraz jest modne i nastąpiły dobre zmiany, to ja was ocenię, nic nie umiejąc. Mnie się podobało, nie dlatego, że to jest moja muzyka, bo to nie jest moja muzyka i prawdopodobnie większości słuchaczy komercyjnych to nie jest, ale teraz, kiedy większość rozgłośni radiowych, większość muzyków przestawiła się na komercję, to obserwuję w wynikach słuchalności Najbliższa koszula ciału stacje radiowe, które są niekomercyjne i one sobie coraz lepiej radzą na rynku, bo jest zapotrzebowanie na coś właśnie takiego, że ta niekomercja powoduje, że jesteście oryginalni i ci, którzy lubią coś oryginalnego, fokusują się na was. I to rzeczywiście Anno Domini dwa tysiące szesnaście może to być faktycznie bardzo coś ciekawego. Prawdopodobnie, z tego co słyszę, potrzebujecie jeszcze dużego doszlifowania osoby czwartej, która ma słuch muzyczny, która wyłapie to, czego wy nie słyszycie. Tam jest troszeczkę, było troszeczkę takich zrzytów i nie sądzę, żeby one były zamierzone, one po prostu wynikają z tego, że jeszcze krótko gracie. A, a, a przydałby się wam ktoś, kto gdzieś tam z boku, ktoś y, czuwa. E, natomiast ja bym poprosił o Kasię jako osobę, która gdzieś faktycznie z muzyką żyje za pan brat, żeby oceniła jako osoba, która czuwa.
A, a czy mo, mo, mogę was prosić jeszcze o, o utwór, który graliście na próbie?
Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękuję.
Dzięki wielkie. A, no i od tego utworu trzeba było zacząć tak naprawdę.
No
Nie mylę się, Kasiu.
dokładnie, dokładnie. Słuchajcie, bardzo fajnie was się słucha, tak no do rana. Chętnie, jakbyście mieli.
No taki, taki trochę jazzik jest taki, nie? To takie swingujące było trochę, nie? Coś takiego. E, Rafale, poproszę o twój głos.
Jeśli chodzi tutaj o waszą muzykę, no to bardzo się wsłuchałem, więc uważam, że nawet nie potrzebujecie wokalisty, ponieważ ten instrumentalny wykon był tak spoko, że mm, obyło się i bez tego. Bardzo mi się podobał ten poprzedni e, instrumental, który zagraliście, to, to było mega, więc daję na tak.
Więc tak, jesteście idealnym przykładem na to, że wokalista nie jest potrzebny czasami. Już dzisiaj też mieliśmy taki zespół, <laughs> gdzie gdyby nie wokalistka, by pewnie przeszli. <laughs> Więc po prostu yy, bardzo mi się podobało. Fajnie i na pewno siedząc gdzieś w jakimś klubie rockowym i wy jakbyście grali w tle, to na pewno bym siedziała do rana.
Czyli? Kasiu.
Ja też jestem bardzo na to.
Gratuluję, jesteśmy na tak. Dziękuję i zapraszam pod bilet. Dziękuję.
Gratulujemy.
Dziękuję bardzo.
Grajcie dalej jeszcze lepiej.
Um, muzycznej. Nie. Ja się uczyłem w szkole muzycznej, skończyłem pierwszy stopień.
Trzech instrumentalistów, tak, trzech muzyków bez, bez wokalisty. Jak wam się podobał dzisiejszy casting?
Myślę, że dla nas bardzo pozytywnie, tym bardziej po wynikach można tak sądzić. Chociaż oczywiście y, trochę trzeba dopracować, ale to są bardziej techni- takie techniczne sprawy, niuanse, powiedziałbym.
Nie brakuje wam jednak osoby, która będzie śpiewała do waszej jakże fajnej muzyki?
E, Staramy się szukać wokalisty pod względem e, przyszłej twórczości własnej, bo jeszcze, jeszcze nie, nie, nie planowaliśmy własną twórczością iść w instrumental, a raczej może właśnie ktoś, kto by też wokalem pociągnął.
Myślę również, że
Jak długo ze sobą gracie?
tak naprawdę, jak, jak już mówiłem, około dwóch, trzech miesięcy.
Dwa miesiące? Dwa miesiące, jakoś tak w tym składzie.
Myślę, że tak.
Ale bilet do półfinału jest, jury było, można powiedzieć, zachwycone, więc e, mamy nadzieję, że spotkamy się w finale. Dziękujemy i gratulujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.